Jeśli chcesz wstawić do dokumentu Worda automatyczny spis treści, musisz określić, co będzie się w tym spisie treści znajdowało. Najprościej zrobić to, korzystając ze stylów nagłówkowych. Jeśli dany fragment ma znaleźć się w spisie treści, powiedzmy, że ten pierwszy akapit to jest tytuł dużego rozdziału, to najwygodniej ustawić się w takim fragmencie, a następnie w karcie Narzędzia główne w grupie Style kliknąć styl o nazwie Nagłówek 1. Style nagłówkowe będą automatycznie przez spis treści rozpoznawane. Po nałożeniu stylu nagłówek 1 na ten pierwszy akapit, jak widzisz, pojawił się w tym akapicie kolor niebieski. Ustawienia stylu możesz w dowolnej chwili zmienić, więc jeżeli dany styl nagłówkowy nie będzie Ci się podobał, jego ustawienia czcionki, rodzaju, wielkości, koloru nie będą Ci odpowiadały, możesz to wszystko w dowolnej chwili zmodyfikować. Jeżeli chciałbym, aby kolejny tytuł, czyli powiedzmy fragment Szybkie style znalazł się w spisie treści, to klikam w nim kursorem i również wybieram nagłówek 1. Jeżeli ten rozdział o nazwie Szybkie style ma podrozdziały, to dla tych podrozdziałów, dla ich tytułów, powiedzmy dla tego fragmentu, ustawię styl o nazwie nagłówek 2. Dla kolejnego podrozdziału ustawię również nagłówek 2, dla kolejnego także i dla ostatniego o nazwie style podsumowanie ustawię nagłówek 1, bo to powiedzmy jest rozdział duży w moim dokumencie. Jeżeli teraz korzystałem ze stylów nagłówkowych, to wstawienie spisu treści jest bardzo proste. Ustawiam kursor w miejscu, w którym chciałbym, aby ten spis treści się znalazł. Następnie klikam w kartę odwołania, a następnie w przycisk spis treści. Jak widzisz, dwa pierwsze spisy treści bazują na stylach nagłówkowych. Wybieram którykolwiek z nich i spis treści zostaje automatycznie wstawiony do dokumentu. W tym spisie znajdują się tytuły, znajduje się tekst tych fragmentów, które były pisane stylami nagłówek 1, 2, 3 i tak dalej oraz numery stron, na których znajdują się te fragmenty. Jeżeli w dokumencie cokolwiek się zmieni, to spis treści możesz zaktualizować. Wystarczy, że klikniesz w dowolnym miejscu spisu treści, a następnie klikniesz w polecenie Aktualizuj spis. Pojawi się okienko, w którym musisz zdecydować, czy chcesz aktualizować cały spis, czy tylko numery stron. Jeżeli dopisywałeś do dokumentu jakąś treść, to najlepiej aktualizować cały spis. Jeżeli nie zmieniałeś tytułów rozdziałów, a jedynie dopisywałeś treść tych rozdziałów, to wówczas możesz aktualizować wyłącznie numery stron. Decyzja zależy od Ciebie. Po kliknięciu przycisku OK spis treści jest aktualizowany.